Jest inna od większości hybryd. W większości wzmacniaczy, jeżeli mamy hybrydę taką lampowo-tranzystorową, jakby pierwsza sekcja wzmacniająca, czyli podpinamy wtyczkę i sygnał trafia na sekcję preampu. Teoretycznie w zwykłym wzmacniaczu. Natomiast w większości hybryd trafia po prostu na bufor lampowy i to jest ten niby preamp. Natomiast bufor lampowy niestety charakteryzuje się tym, że on nie ma wzmocnienia. On wręcz osłabia sygnał wejściowy, czyli jeżeli podłączymy, podamy sygnał do urządzenia, nie wiem, o amplitudzie 2 V, to za takim buforem dostaniemy sygnał na przykład 1,9 V. Czyli po prostu osłabimy ten sygnał. Faktycznie uda nam się wstrzyknąć trochę tego lampowego brzmienia, czyli tego charakteru, za sprawą jakichś zniekształceń, które ta lampa w buforze wprowadzi. Natomiast tutaj na wejściu sygnał trafia nie na bufor, tylko na prawdziwy, taki pełnoprawny preamp lampowy, który jest stopniem napięciowym i na jego wyjściu z 2 V na wejściu robimy 70 V peak to peak sygnału audio. To <clears throat> daje nam jakby tą zmianę, że dużo łatwiej nie kontrolujemy tylko jakby barwy, natomiast możemy zbudować taką strukturę dynamiczną sygnału, bo jest jakaś odpowiedź impulsowa inna. Mamy bardzo duży zakres wzmocnienia, przez co ten sygnał może bardzo szybko narastać, nie tak jak w buforze, gdzie wręcz go tłumimy w pewien sposób. I to jakby odbija się w ilości mikrodetalu powietrza, powiedzmy tej ziarnistości gdzieś sceny, tak? To niestety wygenerowało pewne problemy, no bo taki sygnał raczej do końcówki mocy nie jest zdatny do użycia, więc dalej mamy MOSFETy pracujące w klasie A na napięciu anodowym w okolicach 400 V. Za MOSFETami następne stopnie, to znaczy 16 wzmacniaczy operacyjnych połączonych równolegle. Tutaj była bardziej bitwa w sumie o zmniejszenie poziomu szumów, no bo gdyby był to jeden albo kilka, jeden po drugim, to one by się dodały jakby liniowo, natomiast jeżeli mamy je równolegle, tak jak Accuphase w latach 90. to produkował gdzieś w swoich procesorach, no jakby bijemy się tylko tak naprawdę o zmniejszenie delikatne poziomu szumu, tak? Gdzieś tam w stopniu pierwiastek z n ilość wzmacniaczy operacyjnych, tak? No i po takim właśnie buforowaniu tymi opampami sygnał jest podawany już do impulsowej końcówki mocy o mocy 250 W przy obciążeniu 8 ohmów, 500 W w RMS-ie przy obciążeniu 4 ohmów. Maksymalnie szczytowo, jeżeli impedancja kolumn spadnie nam gdzieś do okolic 2,5-2,7 ohma, 750 W w RMS-ie na kanał jest w stanie w takim impulsie wypchnąć nam ten wzmacniacz. Wiele osób pyta, dlaczego jako jedyna rzecz, jakby takie dziwne połączenie, tak, wzmacniacz lampowy, pełen analog, a nagle cyfrowa końcówka na końcu. I dlaczego zasilanie tej końcówki nie jest liniowe? No właśnie z tego względu, że taki peak power o wartości 750 W na kanał wymagałby zastosowania transformatora o mocy bagatela no ponad 1,5 kW. Więc tak naprawdę ten transformator toroidalny zająłby nam połowę tej obudowy. A i tak mamy tutaj problem z miejscem, ponieważ W tym urządzeniu de facto jest 7 sekcji zasilacza, z czego tak naprawdę 3 są dedykowane dla kolegi Konrada, ponieważ mamy tutaj pewną współpracę w przypadku wzmacniacza hybrydowego. Urządzenie na tylnej ściance ma dwa sloty, rodem z Accuphase'ów, Macintoshy i tak dalej, które można otworzyć i wyposażyć to urządzenie w kartę rozszerzenia. Dzisiaj dostępne mamy dwie karty rozszerzeń, mamy nawet w pudełku, później puścimy na salę, będzie można sobie dotknąć, obejrzeć, które opracowaliśmy tu wspólnie z kolegą Konradem. Konrad jest również logowany z tyłu urządzenia, na płytkach również. Jest to DAC, obsługuje DSD, wejście USB, coax, wejście optyczne oraz phono stage w wersji dla wkładek MM i wkładek MC w jednym module.
W jednym urządzeniu, czyli można sobie wybrać po prostu.
W jednym module. Czy nie? Jest to jeden moduł, który wspiera zarówno MM, jak i MC.
Aha.
I konfiguracja, urządzenie przy rozruchu skanuje sobie te sloty. Jeżeli wykryje włożone karty jakieś do urządzenia, to jakby odbezpieczają się kolejne poziomy menu w urządzeniu i tam możemy wszelkie ustawienia typu dopasowanie impedancji, mamy 8 impedancji dla MC, dla MMK, 8 obciążeń, 4 różne gainy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w DAC-u również pełen komplet filtrów i jakichś różnych ustawień.
Czyli nie musi to wracać na upgrade do ciebie.
Absolutnie. Absolutnie.
Wystarczy, że sobie dokupi.
Można dzisiaj kupić urządzenie, możesz się zabrać do domu, a za 2 tygodnie mogę Ci przysłać karty, włożysz, włączysz i będzie działało.
Mhm.
Nic, żadnych dip switchy, nic, wszystko jest tak naprawdę możliwość sterowania z pilota. Tu mamy zarówno moduł phono i moduł DAC, tak? Jeżeli wejdziemy, mamy submenu już do DAC-a na przykład i tu możemy wszelkie funkcje tych kart sobie zmieniać, tak? No tak, czyli w sumie od razu napatacza się kolejna ciekawostka, która troszeczkę wyróżnia ten wzmacniacz, zarówno ten, jak i Tamesisa wcześniejszego, czyli pilot zdalnego sterowania, tak? Urządzenie jest wyposażone w standby, można siedzieć wygodnie na kanapie i tak naprawdę wykonać wszystko z poziomu pilota, no chyba że ktoś ma gramofon, no to już trzeba się będzie pofatygować, tak.
No takiego niezwykłowego pilota.
No tak, jest dość nietypowy z uwagi na pokrętło, tak? Czyli pełne sterowanie na panelu przed nim to jest pokrętło łamane przez przycisk, czyli no lewo, prawo, głośność i wszystkie jakby ruchy po menu, czy muting, unmuting, jest płynny taki jakby, żeby też nie przestraszyć ewentualnie gdzieś tam starszych użytkowników. No i jakby postanowiliśmy nie produkować pilota, który będzie miał znowu 16 przycisków i mamy taki dysonans, tak? Czyli mamy w pełni koherentne to sterowanie, czyli to samo, co tam możemy zrobić, robimy na pilocie, to jest gałka, przycisk, no i jakby nic więcej na nim nie ma. Pilot jest radiowy, także możemy z pierwszego piętra w domu obsługiwać wzmacniacz, który jest w salonie na parterze i nie ma problemu, nie trzeba stawać, celować i tak dalej. No ale jak padną baterie, no to już trzeba będzie go otworzyć.
Trzeba wejść na pierwsze piętro, wymienić baterię i wrócić.
No tak, niestety.
Także to są takie ciekawostki, jeżeli mówimy o tym wzmacniaczu.
Znaczy, ja jeszcze bym chciał nadmienić, a właśnie tak, chciałem do tego właśnie przejść, ponieważ tutaj firma BonaWatt stała się już oficjalnie stała się dystrybutorem amerykańskich lamp firmy.
No jeszcze do lamp nie przeszedłem. Oficjalnie już, tak. Raytubes. Firma Raytubes jest to świeża firma na rynku, tak naprawdę gdzieś tam od roku, półtorej roku pojawia się. Zaczęli gdzieś tam z Wielką Brytanią pracować, w Stanach głównie na początku, wiadomo. Natomiast teraz już wypływa troszeczkę szerzej na rynek europejski. No tak, i tutaj jakby standardowo do tej pory w tym urządzeniu montowaliśmy prostownik GZ34. Lampy stabilizacyjne zostają takie same jak tutaj, czyli VR150 i w sekcji preampu 6SL7.
I to są te lampy, tak?
I w tym momencie tak, zrobiliśmy mały tweak na potrzeby tej prezentacji, także to jest w ogóle pierwszy set tych lamp w Polsce i po raz pierwszy są prezentowane w Polsce, także możecie się czuć Państwo wszyscy zaszczyceni. Przystosowaliśmy po prostu sekcję zasilacza, żeby użyć prostownika 5U4, no bo to jest taka, powiedzmy, taki trochę benchmark audiofilski gdzieś przy lampach. I 6SL7 akurat są w ofercie Raytubes, także bezpośrednio już nam tutaj podpasowało. Tak? Jest to bieżąca produkcja. Otworzyliśmy świeżo, tak naprawdę wczoraj dopiero sklep internetowy. Jeszcze nie są dostępne płatności, ale gdzieś tam na przełomie powiedzmy pierwszych 2 tygodni od dzisiaj wszystko powinno już się ustabilizować. Tak?
Tu będzie...
Szacunkowy koszt takiego wzmacniacza?
W tej chwili to jest złożone pytanie. <laughs> To znaczy tak, mówimy po pierwsze o koszcie urządzenia bez tych kart rozszerzeń.
Karta rozszerzeń.
Tak? Karty rozszerzeń są jakby dodatkowym wyposażeniem. No i my jakby mamy gdzieś tam dystrybutorów po świecie, więc działamy w modelu dystrybucyjnym, stąd też wiadomo, że ta cena jest jakby szyta pod dystrybutorską.
No mówię dlatego szacunkowy.
Tak. Szacunkowa cena, oficjalna cena na półce, po dystrybutorze, dealerze i tak dalej, to jest 10 tysięcy euro. Z pilotem, z lampami, wszystko w komplecie, klatka, której tu nie montujemy, no bo odebralibyśmy trochę tutaj z uroku. No wiadomo.
A karta rozszerzeń na fono?
Konrad, pamiętasz? Szczerze mówiąc nie pamiętam, ale w okolicy 1000 euro? 1000 chyba 200 euro, tak. W sumie ta karta jest też dość taką ciekawą rzeczą. No bo tutaj Konrad jako inżynier absolutny <laughs> zaproponował dość wysokie poziomy wzmocnień, co jest dość nietypowe dla kart fono i czasami nawet potrafi stanowić problem, nie? Bo musimy dość mocno te preampy gdzieś odkręcać, są szumy jakieś tam i tak dalej. Tutaj no, Konrad jakby wykazał się naprawdę gigantyczną wiedzą i sporo tutaj testowania i projektowania, bo tak naprawdę te karty zajęły nam no de facto rok prawie, nie? Troszeczkę krócej, na dwie pierwsze karty. To jest Phono Stage właśnie Premium, w pełni zaekranowany, Wzmocnienia takie klasyczne przy phonostage'ach, takich wolnostojących nazwijmy to, w okolicy 65 dB gdzieś tam jest, tu mamy wzmocnienia od 55 do 81 dB. Więc nawet wkładki MC bardzo, bardzo nisko napięciowe, czyli 0,2 powiedzmy miliwolta, możemy sobie podłączać i jak najbardziej jest wszystko ok. Można wykorzystać pełną moc, powiedzmy 250 watów sobie w 8 odmianach dmuchnąć z taką kartą i nie ma tutaj problemu. Kartę możemy puścić po sali. Uwaga, bo może być trochę koląca od spodu.
Ja myślę, że mam też kartę bez ekranu, może to byłoby ciekawe.
Nie wziąłem karty bez ekranu, niestety. Mamy kartę bez ekranu, ale kartę bez ekranu mamy kartę DAC-a.
Zapowiedź ich była też na naszym filmiku z Monachium.
Z Monachium, dokładnie.
Też ją prezentowaliśmy, że to będzie premiera na Audio Show. Udało się, że premiera jest u nas na spotkaniu.
Tak. To jest ta władza właśnie pana redaktora.
Tak, to jest kontakt.
Tak, no tutaj jako taka ciekawostka, może jeszcze się wtrącę, tak? W karcie DAC-a mamy takie dość nietypowe rozwiązanie. Mamy oczywiście pełnię filtrów i tak dalej dostępnych dla chipu, natomiast jest tam coś takiego jak sound mode. Są do wyboru 4 sound mody i one wpływają na to, że zmienia się prąd podkładu, prąd pracy wzmacniaczy, jakby sekcji powiedzmy analogowej stricte w tym DAC-u, więc tak naprawdę mając jedną kartę DAC-a możemy uzyskać 4 sound mody plus 5 filtrów, 20 różnych brzmień, no i 3 wejścia, jeżeli ktoś twierdzi, że wejście będzie miało znaczenie, natomiast tutaj wszystkie wejścia są separowane galwanicznie, japońskie transformatory na wejściach tych jakby elektrycznych i również moduł USB w pełni odseparowany galwanicznie, także żadne zakłócenia wspominane wcześniej przy okazji opowieści o switchach, tak, i streamerach nie zostaną, nawet jak podłączymy jakiś tam noisy, powiedzmy, komputer do USB, po USB, no to te zakłócenia nie powinny się przedostać do wzmacniacza dalej już, tak?
No, nawet po switchu, tym co tutaj mam.
Nawet po switchu muzgaudio, tak. No i cóż, jedyny ukłon jeszcze dodatkowy, w sumie ciekawy feature. Takie główne jakby opampy w karcie Phono Stage'a mamy 4, w karcie DAC-a mamy 1, sztuk 1. Są one zamontowane w podstawkach DIP jako taki ukłon dla audiofili, którzy lubią sobie potwikować. W urządzeniu zasilacz ten analogowy dla opampów jest dość wysoko wydajny, także można tam różne jakieś takie egzotyczne sobie, to co się oczywiście zmieści fizycznie w te sloty, potestować, można sobie wymieniać, sprawdzać, ale i tak mamy taką selekcję dość rygorystyczną, nie? Już tak zaczęliśmy z wysokiego C OM-owo, no ale wiadomo, że zawsze może ktoś tam jakieś egzotyczne rzeczy, na przykład opampy muzgaudio, jeżeli powstaną w wersji niskiej, sobie zastosować, tak?
Ja w swoich kartach mam swoje opampy.
No tak.
Ale pewnie nie jest to zaskoczeniem. No tutaj z ciekawych rzeczy to tutaj mamy aż 3 stopnie, pasywną sekcję RIA.
No nie, możemy jeszcze pilot puścić ewentualnie.
No i te wzmacniacze, które są stokowo montowane, nie są to wzmacniacze zwykłe, nie są to wzmacniacze takie typowe, powiedzmy, w tej klasie sprzętu.
Ultra low noise i bardzo szybkie.
Wszystkie opampy są raz, że dobrane odsłuchowo, bo tutaj z Krzyśkiem poświęciliśmy trochę, żeby znaleźć coś fajnego.
No.
No i są też technicznie po prostu świetne do tej roli, tak? Mamy każdy stopień na innym wzmacniaczu, dlatego że po prostu on jest do tego najlepszy.